Dobra, zostaw to, pokaż, pokaż.
Okulary mam.
No to pokaż, wow.
Nie, okulary mam.
Ja mam takie, co to?
Wyciągaj to z tej skrzynki na dywan wszystko po kolei. Ja ci pokażę, patrz.
Mama.
Dobra.
Tak, co, pokaż, co to jest. To jest malowanka z nakle...
Okulary.
Pokaż.
Ja już, z naklejkami. Zobacz, kolorować sobie możesz.
O. Dobra, nie cios.
Tu, wyłącz ją.
Okulary.
Tu, krupki sobie zjedz.
Tak.
Czekoladka. O, taka czekoladka jak ja mam, ino białą.
A.
Ciastka. O, popcorn. Wafelki.
Robimy popcorn?
Uciekaj. Jakieś orzeszki.
O.
Soczek.
Ja.
Bałwanek.
Mama.
Wyłącz tam, wiesz? Taki bałwanek.
Uuu, pani.
Poka. Nie ma baterii.
Proszę.
A czerwony, poka. Pokaż. On zmienia kolory, zobacz. Zmienia kolory.
Daj go na okno babci.
No.
Weźmie się go do domu potem.
Powiedziecie.
A, zmienia kolory.
O, o, Mikołaj.
No. No dobra, chodź. Chodź.
No, może dalej.
O, nie.
Takie coś, takie coś.
Tylko po kolei, mama.
To do jedzenia.
To, takie, tak i takie.
Uciekaj.
Takie coś, okej. Już możemy dalej. Po kolei.
Patrz, kolorowanka.
O!
Nie, nie,
No.
Labirynt.
nie, nie,
No.
Już takie wielkie te paczki dostali. Żurawino. To, baton.
ej.
No nie robota stargocz, a to żurawino.
Tato. Połóż. Pokaż. Pokaż takie.
To, a to,
Wszystko. I teraz układaj to z powrotem do domu. Co bierzesz?
ja to,
Nie czekaj, niech on układa.
Czekaj! Stój. Ok. Okej.
nie, to, nie.
Ale pomóż, chodź. Takie coś ona miał. Tak tu mu.
Patrz, targaliście to tego.
No nie wiem. No dobra, rób mu już te rzeczy.
No to nie jest takie proste, nóż.
To nie jest takie proste, żeby tam schować wszystkie takie rzeczy.
Malowanka. Taką czekolada właśnie i na ją białą.
Mama, robimy popcorn.
A jest ten popcorn? To jest, to jest popcorn taki do jedzenia.
Nie daję.
Ale, ale ubierz te okulary.
Robimy nie to popcorn.
Chcesz to jeść?
Tak.
Ola, chcesz te okulary ubrać?
No patrz, patrz.
Daj ci to otworzę.
No.
Popcorn.
Jakie fajne.
A nie pada mi.
To ja to biorę. O! Widzisz to trzy D?
No?
To jest trzy D chyba.
Tak chyba.
trzy D to, to może...
Okej, bierzesz tego bałwana.